Witam na konferencji prasowej po meczu 12. kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej pomiędzy Wisłoką Dębica a Czarnymi Połaniec. Mecz zakończył się zwycięstwem gości 3-0. Poproszę o zabranie głosu trenera gości.
Bardzo ważne 3 punkty dla nas, natomiast był to bardzo ciężki mecz, bo na początku drugiej połowy, ta pierwsza połowa generalnie taka w dwie strony, każdy ma tam gdzieś swoje sytuacje. Na początku drugiej połowy wydaje mi się, że to kluczowa sytuacja, w której drużyna gospodarzy nie trafia, nie wiem, 200% sytuacji i to, co później w końcówce zagrała nasza drużyna, uważam, że znowu pokazaliśmy całkiem przyzwoity futbol, natomiast szkoda, że dopiero to trwało gdzieś tam do 70. minuty. Natomiast ogólnie rzecz biorąc liczą się 3 punkty, które są bardzo ważne w kontekście naszych celów postawionych przed nami i mamy nadzieję tą serię kontynuować w przyszłym tygodniu. Dziękuję.
O grze naszego zespołu nie ma co się rozwodzić. Zagraliśmy słaby mecz. Co prawda przy wyniku 0-0, tak jak trener mówi, mogło się to potoczyć w dwie strony, bo też mieliśmy doskonałą sytuację Mateusza Gańca. A i w pierwszej połowie kilka razy goście popełnili błędy, gdzie podali do moich zawodników. Nie potrafiliśmy tak wykorzystać tych błędów, jak Połaniec wykorzystał nasze. Widoczny dzisiaj był brak moich podstawowych zawodników, Damiana Łanuchy, Krzyśka Zawiślaka. Mam nadzieję, że jak wrócą do dyspozycji, to nam pomogą w meczu wyjazdowym za tydzień. Dziękuję.